Witam wszystkich. Dzisiaj przedstawiam kapustę po góralsku z golonką pieczoną firmy Szubryt. Miałem tutaj poniżej jednego roku termin ważności. Nie wiem, czemu taki krótki. Było to kupione w takim tygodniu regionalnym, akurat w tym sklepie. Możliwe, że w innych sklepach będzie to bez problemu do dostania normalnie. No ale taki termin akurat tam dali. No i tak to będę teraz jadł, więc to tylko jakbym chciał kupić większą ilość, no to miałoby to znaczenie. Mamy tutaj porcję czterysta siedemdziesiąt gramów, raczej na raz. Nie sądzę, żeby ktoś to chciał podzielić na dwie części. Nawet tutaj producent nam nie sugeruje, że to są dwie porcje, tak jak to w niektórych innych daniach gotowych jest. Jeśli chodzi o kaloryczność, to całość ma pięćset pięćdziesiąt dziewięć kilokalorii. Pomimo, że tu jest dużo kapusty, no to pod względem kaloryczności jest to w porządku. Lubię takie dania, które mają w okolicach pięciuset kilokalorii. Nie lubię za bardzo takich, które mają w okolicach trzystu albo nawet i mniej. Na tu jest według mnie w porządku. Mamy tu niby bez konserwantów, bez sztucznych barwników, bez wzmacniaczy smaku, czyli też jest ok. Tu już na górze mamy golonkę, no ale i tak muszę to całość tutaj przełożyć. No, golonka w takim jednym większym kawałku, bo dalej to już chyba będzie sama kapusta. Mamy taki jeden wielki kawał mięcha. Ja oczywiście go nieco rozwarstwię, bo lepiej się wtedy podgrzeje. Nie chcę mieć, żeby tylko lekko z zewnątrz było ciepłe, a w środku kompletnie zimne. A tak będzie mięso równomiernie podgrzane.
Jeszcze trzeba zakopać to w kapuście i można będzie podgrzewać. No jak widać, porcja całkiem fajna. Nic tu raczej nie będzie przywierać. Jest tu sporo też soku tego z kapusty, więc nawet prawie, że nie trzeba będzie pewnie mieszać zbyt często. No a w składzie mamy tutaj kapusta biała kiszona zasmażana trzydzieści procent, golonka wieprzowa pieczona dwadzieścia jeden procent bez kości, woda, kapusta biała świeża jedenaście procent, cebula smażona na tłuszczu wieprzowym, tłuszcz wieprzowy, mąka pszenna, warzywa suszone takie jak marchew, pasternak, cebula, por, natka selera, natka pietruszki. Mamy też przyprawy oraz sól i aromaty. No, przyprawy nie podali, jakie to konkretnie przyprawy jeszcze, za wyjątkiem tych, które wymieniłem. Aromat czego? Też nie wiem. No ale rzeczywiście nie ma żadnych konserwantów i innego syfu. Czyli kolejna rzecz w porządku. Lubię takie dania bez takich dodatków. No kilka minut podgrzewania i danie powinno być gotowe. Danie gotowe. Najpierw sama kapusta. W smaku dobra. Nie jest kwaśna tak jak w typowym bigosie. Czuć takie lekkie podsmażenie. Bardzo fajna, chociaż ja bym preferował bardziej kwaśniejszą. Sam ten sosik, no z dodatkiem tej wody jeszcze.
Też jest ok. Powiedziałbym, że nawet ten sos jest bardziej kwaśniejszy od samej kapusty. Albo mi się taki mniej kwaśny kawałek kapusty trafił. No ale chyba raczej nie sądzę. Zobaczymy gdzieś z innej strony. No powiedzmy słabo kwaśne. Jak było wcześniej widać, wielki kawał mieliśmy mięcha. Była też skóra. Zaraz gdzieś się tutaj wyłowię. No bo golonka bez skóry. Tłustej skóry. No i mięcho. Mm. Bardzo fajne. Soczyste. Przesiąknięte tą całą sokiem z kapusty. Mm. Trochę słabo jest to doprawione. Także te przyprawy, co tu są i te niby aromaty kiepsko tutaj działają. No jak w większości polskich dań trzeba niestety sobie doprawić. Każdy sobie doprawia, jakie tam przyprawy potrzebuje. Mi zazwyczaj wystarczy pieprz, ewentualnie chili, ale chili tu raczej nie pasuje. Soli tutaj raczej dodawać nie trzeba. No ale to wyłącznie moja opinia. Jak ktoś potrzebuje tą sól, to może sobie dodać. No i tak jedno z drugim. Wszystko tak jak widać ocieka. Mm. Teraz jest zdecydowanie lepsze po doprawieniu. No jest sporo tego sosu. No ale wiadomo, z kapusty zawsze ten sos wycieknie. Ale mięsa też nie jest zbyt mało. Powiedziałbym, że jest go w porządku, jak na taką porcję. Przecież nie musimy od razu zamawiać takiej wielkiej golonki i garstki kapusty. Ja zdecydowanie wolę taką wersję niż w odwrotnej sytuacji, gdzie jest więcej mięsa, a mniej kapusty. A mięsko naprawdę bardzo fajne. No ta kapusta mogłaby być nieco kwaśniejsza, no ale po prostu ja taką lubię. Sądzę, że innym, jak nie lubią kwaśnej kapusty, to będą z tego zadowoleni.
Bardzo fajne danie. No z tej firmy niezbyt tanie są te dania, no ale jak widać jest smaczne, jest bez konserwantów. Teoretycznie nadaje się do domowych zapasów. Na jakiś biwak, wycieczkę też zanieść można. Jak ktoś nie chce nosić w ciężkim słoiku, zawsze do innego pojemnika można to sobie przełożyć. I też będzie w porządku do przeniesienia. Wszystko ładnie ścieka. Mm. Ja to jak najbardziej polecam. Dla mnie smaczne. A dla kogoś innego to już jego zdanie. Gdzie oczywiście ja sobie to kupiłem, w jakiej dokładnie cenie. Wszelkie te informacje będą dostępne pod spodem w opisie. Jeśli zależy Ci na tym, aby było więcej filmów, to koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Cię żaden film. No i do następnego filmu.